Europa, kontynent niegdyś wyznaczający trendy w każdej dziedzinie ludzkiej egzystencji, obecnie nie jest w stanie nawiązać rywalizacji z dawnymi krajami tak zwanego Trzeciego świata. Wszyscy Europejczycy powinni nieustannie zadawać sobie to pytanie, co takiego się wydarzyło, że Europa słabnie w zastraszającym tempie? Europejczycy powinni też nieustannie zadawać sobie inne pytanie. Co takiego się wydarzyło, że kraje trzeciego świata prześcigają Europę gospodarczo i wytyczają teraz trendy? To ważne pytania, ponieważ nie widać przeciwdziałań temu problemowi, który najwyraźniej wśród tak zwanych elit europejskich albo nie jest w ogóle dostrzegany, albo różnego rodzaju ideologie zdominowały tych elit umysły. Dla Polski szczególnie ważny jest twór polityczny o nazwie Unia Europejska. I nam trzeba stawiać odważne pytania, dlaczego przez wiele lat rządzenia tych samych elit stojących na czele partii liberalno-lewicowych doszło do niemocy Unii Europejskiej? Ciekawe wypowiedzi w tej kwestii zaprezentowano trzynastego grudnia w Rzeszowie, gdzie przedstawiciele europejskich konserwatystów rzucili nieco światła na ten poważny problem.
Powiem szczerze, wy już nie będziecie wyjeżdżać do Europy, zaraz powiem dlaczego. Będziecie znów wyjeżdżać do Stanów Zjednoczonych, do Chin czy też do Turcji. Bo w Europie, proszę Państwa, nie będzie miejsca dla przemysłu, technologii, odpowiednich firm i innowacji. Bo dziś Europa, proszę Państwa, Unia Europejska to jest siedlisko przeregulowania, przeregulowania gospodarek. Nikt tu nie chce inwestować, nikt nie chce zderzać się z tą ideologią, którą nazywają Zielonym Ładem. Proszę Państwa, jak wyglądają ideologie w gospodarce, to dobrze wiecie. Jak wyglądają gospodarki regulowane, to dobrze wiecie, bo przeżyliście co po niektórzy z was pamiętają, albo wasi rodzice. Pamiętacie komunę? Właśnie to był system regulacyjny. I dziś Europa dąży do systemu regulacyjnego. I takie kraje jak Stany Zjednoczone, Chiny śmieją się z nas. Mówią brawo, super. pięćset miliardów sprowadzamy z Chin, a trzysta, trzysta miliardów eksportujemy. To się całkowicie rozjeżdża. Bo każda szanująca się firma mówi nie. Nie regulacji europejskiej. I powiem wam dalej. Tak samo mówią to ci, którzy nam zgotowali to piekło. Raport pana premiera byłego Draghiego. Przecież on o tym mówi. Mówi, że Europa jest przeregulowana. No, Eureka, no facet, który był między innymi twórcą tej ideologii. Z wieloma innymi ludźmi w parlamencie.
Przecież to jest skandal w tym zakresie. Całkowity skandal. Nie można generalnie w ten sposób reagować i prowadzić Europy, bo biznes światowy patrzy na to z dłuższej perspektywy czasu i musi mieć odpowiednie miejsce i warunki. Więc proszę Państwa, jeżeli ta Europa nie zmieni podejścia do regulacji, jeżeli ta Europa powie nie w przypadku E T S-u, praw do emisji, które drenują przedsiębiorców, bo dzisiaj, proszę Państwa, najlepiej byłoby, żeby środki finansowe zostawały w bu-, w biznesie. Ten biznes reaguje, ten biznes ma środki, by być konkurencyjnym, by wprowadzać nowe technologie i nie potrzeba żadnych dziwnych regulacji typu E T S dwa. Europa chyba sobie nie zdaje, co to jest. Proszę Państwa, wy sobie wyobrażacie, remontowaliście domy pięć sześć lat temu, wymienialiście stolarkę dziesięć lat temu, wymienialiście piecy gazowe cztery lata temu, czy pięć. Czy wy wiecie, że według nowych norm, które są w E T S-ie dwa, będziecie je wymieniać jeszcze raz? Przecież to jest szaleństwo ekonomiczne. Szaleństwo, podkreślam. Stoicie czasami obok jakiejś polityki, bo wam wmawiają, że polityka jest zła. Proszę Państwa, polityka kształtuje waszą kieszeń, kształtuje waszą przyszłość. Polityka polska i polityka europejska. To nie jest ciało obce, wobec którego musicie być obojętni. Nie. To nie jest ciało obce. I teraz wyobraźcie sobie to rzeczywistość. Transformację. Na nowo wymiana elewacji, stolarki, piecyka. Przecież wymienilibyście go za pięć, sześć lat czy dziesięć, jakby się zamortyzował i kupilibyście nowy o lepszych technologiach. Na tym polega transformacja, na tym polega przyszłość, a nie robienie czegoś regulacjami. Kwestie przemysłu samochodowego, gdzie Europa była potentatem w przemyśle samochodowym. No dlaczego nie jest? Bo sama se narzuciła regulacje. Sama sobie narzuciła. I dziś zastanawiają się, co zrobić, żeby przemysł samochodowy wrócił do Europy. To on nie wróci, bo tu są za duże koszty. Wiecie, jakimiście samochodami jeździli trzydzieści lat temu i jakimi samochodami jeździcie teraz. Czy one nie są nowsze? Czy one nie są emisy-, mniej emisyjne? No są mniej emisyjne. I nie potrzeba na siłę pewnych rzeczy wprowadzać. Więc wtedy będziemy konkurencyjni. Bo to jest rynek ponad czterystu milionów ludzi w Europie. A wy nie możecie wyjeżdżać spoza Europy, spoza Polski, bo tu musicie budować ten dobrobyt.
Zaskakujący jest fakt, że na spotkaniu z europosłami europejskich konserwatystów, a konkretnie z europosłami Prawa i Sprawiedliwości, pojawiło się wiele młodych ludzi, ponieważ utarty mamy stereotyp, że na takie spotkania udają się jedynie ludzie starsi, niezamożni i niewykształceni. Dominik Tarczyński w swoim pewnym siebie stylu rozwinął problem, który odczuwamy aktualnie w Polsce.
Polacy nie lubią i nigdy sobie nie pozwalali w historii na to, aby ktoś im czegoś zabraniał. Dlatego pokonaliśmy komunę. Jeżeli nam, Polakom, ktoś coś chce odebrać, zakazać albo nie wpuścić, to zobaczcie, co się dzieje. To po pierwsze. To jest bardzo ważne, Daniel, o czym wspomniałeś, bo Daniel powiedział, że było spotkanie z tym panem z Sopotu w tej sali. Nie będę wymieniał jego nazwiska. I to było, wiecie kiedy? Kiedy my byliśmy u władzy i nikomu to nie przeszkadzało. Dzisiaj jest trzynastego grudnia. Wyjątkowa data w historii Polski. I znowu nam próbują czegoś zakazać, nie dopuścić, a jeżeli już to wyśmiać. I w jaki sposób... Jest tutaj ktoś z Wyborczej? Nie przyzna się. A z T V N-u? Też nie? Jest T V N. Pan jest odważny. Absolutnie. I teraz witamy T V N. I teraz chciałbym zapytać, jak pokazać, że tu nie było ludzi, że PiS jest cringe'owy, że moherowe berety, jak tutaj są młodzi ludzie. Jak wy to zrobicie, zastanawiam się. Będę oglądał. Nie, nie powiem, jaki to jest program, ale będę oglądał. Chętnie zobaczę. I moglibyśmy się z tego śmiać, gdyby nie były to metody totalitarne. Zobaczcie, jest trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a my znowu jesteśmy wyrzucani, jesteśmy gorszą częścią społeczeństwa, jesteśmy tymi, którym się zabrania, zabrania praktykować demokrację. I znowu przegrają.
Po spotkaniu w Rzeszowie widać, że PiS szybko regeneruje siły i w sondażach czasami wyprzedza Koalicję Obywatelską, co jest niezwykle zaskakujące po roku niebycia u władzy. Po przegranych wyborach przez Platformę Obywatelską w dwa tysiące piętnastym roku partia ta praktycznie była upadającą. Dopiero wysłany z Brukseli Donald Tusk pozbierał resztki i poprowadził je do miejsca kilkuletnich obfitych zbiorów.